Na tle publicznego promowania planu pokojowego przez Stany Zjednoczone Ameryki i Rosję, który de facto wzywa Ukrainę do kapitulacji. W zespole Donalda Trumpa znaleźli się tacy, którzy sprzeciwili się takim planom i otwarcie stwierdzili, że ekipa amerykańskiego prezydenta stała się uczestnikiem gry prowadzonej przez Kreml. Specjalny wysłannik prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa do spraw Ukrainy Kit Kellok poinformował swoich współpracowników, że planuje opuścić administrację w styczniu 2026 roku. Kit Kellok rzekomo uznał, że w zespole Trumpa przestano rozumieć rzeczywiste przyczyny wojny na Ukrainie i nie są skłonni przyznać, że to właśnie Rosja, a nie Ukraina, blokuje wszelkie rozmowy pokojowe. Co więcej, ludzie z zespołu Kita Kelloka twierdzą, że uważa on, iż jego koledzy z administracji Trumpa po prostu dali się nabrać na oszustwo Rosji. Dlatego nie chce już więcej brudzić się tą administracją, która, jak się wydaje, ugięła się pod Kremlem. Podaje się również, że generał Kellogg miał nawet otwarte skandale z Witkoffem, który spędził aż 3 dni z Rosjaninem Kirillem Dmitrijewem, po czym przedstawił Trumpowi właśnie ten plan pokojowy. Kit Kellok otwarcie dał do zrozumienia, że tacy jak Witkoff wyraźnie zaczęli bronić nie ukraińskich, a nawet nie amerykańskich, lecz wyłącznie rosyjskich interesów. Nazywam się Aleksiej Pieczyj. Porozmawiajmy o tym szczegółowo razem. Zanim zaczniemy, proszę, subskrybujcie kanał, zostawcie lajka, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie mój kanał Pieczyj News na Telegramie. Link jest w opisie filmu, gdzie publikujemy najnowsze wiadomości na bieżąco. Jeśli chcecie wesprzeć finansowo działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić za pomocą dowolnej darowizny lub płatnej subskrypcji, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. A więc specjalny przedstawiciel prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa do spraw Ukrainy, Kit Kellok, poinformował swoich współpracowników, że planuje opuścić administrację Trumpa w styczniu. Poinformowały o tym 4 źródła agencji Reuters. Odejście oznacza utratę kluczowych osób. I od razu warto zaznaczyć, że specjalny wysłannik prezydenta to tymczasowe stanowisko. I teoretycznie tacy wysłannicy powinni być zatwierdzeni przez Senat, aby pozostać na swoich stanowiskach dłużej niż 360 dni. Kellogg dał do zrozumienia, że styczeń byłby naturalnym punktem wyjścia, biorąc pod uwagę obowiązujące przepisy. Kiedy Kelloka zapytano, a co jeśli Kongres jednak mianuje pana specjalnym przedstawicielem prezydenta na stałe? Podobno odpowiedział, że nie chce już pracować w zespole prezydenta, gdzie broni się interesów nie ofiary wojny, lecz agresora, czyli Rosji. Niestety odejście Kelloka będzie nieprzyjemną wiadomością dla Kijowa.
Europejscy dyplomaci, w tym ukraińscy, uważali emerytowanego generała porucznika za życzliwego słuchacza w administracji Trumpa, która czasami skłaniała się ku punktowi widzenia Moskwy na temat przyczyn wojny na Ukrainie. Generał Kellogg umiał przywołać do porządku tych, którzy zbytnio spoufalali się z Rosjanami. Wiadomość o tym kroku Kita Kelloka pojawiła się na tle nowych trudności, z którymi Ukraina zmierzyła się na froncie dyplomatycznym. I oto dwa źródła poinformowały agencję Reuters w środę, że Stany Zjednoczone Ameryki dały do zrozumienia prezydentowi Ukrainy, Wołodymyrowi Zełenskiemu, że Ukraina powinna zaakceptować opracowany przez Stany Zjednoczone Ameryki ramowy dokument dotyczący zakończenia wojny z Rosją, który zakłada rezygnację Kijowa z terytoriów i części uzbrojenia. Te propozycje, jak zmniejszenie liczebności sił zbrojnych Ukrainy, będą poważną przeszkodą dla Kijowa. Ta ramowa propozycja została przedstawiona przez specjalnego wysłannika Stany Zjednoczone Ameryki do spraw pokojowych Steve'a Witkowa. Kim on tylko nie był. I oczywiste jest, że Kellogg nie brał udziału w opracowywaniu tego planu pokojowego. Kellogg bardziej stanowczo potępił rosyjskie ataki na infrastrukturę cywilną Ukrainy niż jakikolwiek inny przedstawiciel administracji Trumpa. Kellogg czasem wchodził w otwarty konflikt ze Steve'em Witkoffem, który powtarzał niektóre tezy prezydenta Rosji Władimira Putina i od dawna opowiadał się za jednostronną wymianą terytorialną w ramach długoterminowego porozumienia pokojowego. Kellogg natomiast stale zapewniał, że Witkoff się myli, kiedy próbuje wywierać presję nie na Moskwę, lecz na Kijów. Ale przypomnę, jak jeszcze wiosną Rosja bezczelnie zażądała od Witkowa i Białego Domu odsunięcia Kita Kelloka od negocjacji dotyczących wojny Rosji przeciwko Ukrainie, nazywając go zbyt proukraińskim. A Donald Trump, przepraszam, jak piesek, po prostu się zgodził i nieformalnie wyznaczył do tej roli Steve'a Witkowa, który potem zaczął latać do Moskwy na spotkania z Putinem i który swoją drogą ostatecznie zorganizował wizytę Putina na Alasce. Ostatecznie okazało się, że wśród sukcesów Kita Kelloka było przyczynienie się do uwolnienia dziesiątek zakładników przetrzymywanych przez białoruskiego dyktatora Aleksandra Łukaszenki w zamian za częściowe złagodzenie sankcji. Generała po prostu wykorzystano do negocjacji z dyktatorem Łukaszenką. No i tutaj ważne jest, żeby pamiętać, że choć Trump był maksymalnie skoncentrowany na zakończeniu wojny Rosji przeciwko Ukrainie, jego podejście do tego, jak to zrobić, znacząco się zmieniało. W marcu na przykład na jakiś czas wstrzymał wymianę danych wywiadowczych z Ukrainą, mimo że Trump uruchomił program, dzięki któremu europejscy sojusznicy kupują amerykańską broń dla Kijowa. W dużej mierze zakończył amerykańskie programy pomocy wojskowej, które zostały stworzone przez byłego prezydenta Joe Bidena.
A Trump doszedł do władzy, nalegając na natychmiastowe zawieszenie broni, ale zrezygnował z tego żądania po spotkaniu z Putinem na Alasce w sierpniu. W październiku ponownie poparł pomysł zawieszenia broni na linii frontu po spotkaniu z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim w Waszyngtonie. I ostatnia propozycja Steve'a Witkoffa, o ile jest popierana przez inne frakcje administracji Trumpa, najwyraźniej stanowi kolejny krok w kierunku ustępstw wobec Rosji. Ponadto obecnie w Kijowie przebywa delegacja Stany Zjednoczone Ameryki na czele z ministrem armii Stany Zjednoczone Ameryki Danem Driscollem z misją ustalenia faktów na miejscu. W skład delegacji wchodzi również szef sztabu armii Stany Zjednoczone Ameryki generał Randy George. Według źródeł Kellogg utrzymywał silne relacje z Trumpem, jednak jego nieobecność na październikowym spotkaniu z Zełenskim niektórzy sojusznicy wiązali z wewnętrznymi sporami w administracji Trumpa. Warto też zaznaczyć, że na razie nie wiadomo, kto zastąpi Kita Kelloga, jeśli w ogóle ktoś go zastąpi. Natomiast The Telegraph pisze, że decyzja specjalnego wysłannika prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki do spraw Ukrainy Kita Kelloga o rezygnacji ze stanowiska rzekomo wynika z jego rozczarowania tym, że koledzy z administracji Trumpa dają się nabierać na sztuczki Rosji. Artykuł o nowym planie pokojowym Stany Zjednoczone Ameryki podkreśla, że zamiar odejścia Kita Kelloga od stycznia 2026 roku pokrył się z ujawnieniem szczegółów planu w mediach. Cytat. Osoba blisko związana z Kellogiem mówi, że uważa on, iż jego koledzy z administracji Trumpa dali się nabrać na oszustwo Rosji. The Telegraph ustalił też, jakie inne maksymalistyczne żądania Rosji znalazły się w projekcie planu pokojowego. Ponadto pojawia się tam pomysł, że w zamian za kontrolę nad całym terytorium obwodów ługańskiego i donieckiego należy płacić Ukrainie czynsz. Wskazano również, że plan przewiduje przekazanie Rosji całego Donbasu. Ukraina powinna ograniczyć swój arsenał broni, zredukować armię o ponad połowę i zgodzić się na język rosyjski jako drugi urzędowy. I właśnie Kit Kellok powiedział wprost, że tego absurdu nie będzie popierał i w tym absurdzie brać udziału nie zamierza. Dlatego teraz Kit Kellok przechodzi na emeryturę. I niestety w zespole Trumpa jest coraz mniej osób popierających Ukrainę, a są tacy jak Steve Witkoff, którzy wyraźnie promują maksymalnie prorosyjskie stanowisko. Tutaj postawię wielokropek. Napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To wszystko, dbajcie o siebie, cześć.